Natknęłam się niedawno na badania jednego z bardzo nielicznych naukowców, którzy zajmują się tym, w jaki sposób muzyka wpływa na ludzki mózg i dlaczego budzi w nas tyle emocji. Dlatego, że przecież czasami, kiedy słyszy się cudowną muzykę, to człowiek ma wrażenie, że fruwa nad ziemią. Przynajmniej ja tak mam. I rzeczywiście to ma swoje naukowe wytłumaczenie. Ten naukowiec nazywa się Robert Zatorre. Urodził się w Buenos Aires, wychował się w Stanach Zjednoczonych, a teraz wykłada w Instytucie Neurobiologii w Montrealu w Kanadzie. I najbardziej niezwykłe jest to, że muzyka nie trafia tylko do części mózgu, która jest odpowiedzialna za wrażenia słuchowe, tak jak w przypadku innych dźwięków, tylko muzyka porusza w mózgu także strefy motoryczne i dlatego niemowlęta kilka tygodni po narodzeniu już poruszają się w rytm muzyki. I to jest właśnie powód, dlaczego dorośli przy fascynującej muzyce <laughs> zrywają się do tańca, ale to jeszcze nic, dlatego że mamy w mózgu tak zwany układ nagrody i ośrodek przyjemności. Zaprojektowany po to, żeby ludzie robili to, co zapewni im przetrwanie, czyli na przykład kiedy siadamy do posiłku i czujemy przyjemność z jedzenia, to właśnie po to, żeby mózg zapamiętał, że to jest czynność, którą warto powtarzać. I wtedy zaczynają się wydzielać neuroprzekaźniki, głównie dopamina, ale też inne, na przykład serotonina, endorfiny i oksytocyna. I one wszystkie sprawiają, że ogarnia nas poczucie radości, sensu, motywacji. I dokładnie tak samo działa muzyka. Dlatego, że muzyka też właśnie budzi ośrodek nagrody i przyjemności i zalewa mózg endorfinami, czyli szczęściem.